Raz i dwa, raz i dwa, każdy fajną babcię ma. 3 i 4, 3 i 4, dziadek dobre, mama miery. 5 i 6, 5 i 6, babcia zawsze da zjeść. 7, 8, 7, 8, babci siatki noże. 5 i 6, 9, 10, dziadek radość nam przyniesie.
Brawo!
Babcia i dziadek są tacy wspaniali i zawsze chętnie bawią się z nami. Lubimy z wami spędzać czas. Babciu i dziadku, kochamy was.
Brawo!
Droga babciu i dziadku, z okazji waszego święta uczniowie klasy trzeciej życzą wam dużo zdrowia, miłości oraz radości i uśmiechu na każdy dzień. Kochamy was!
Moja babunia najlepsza w świecie. Wszystkim wam powiem, bo wy nie wiecie.
Ja babcię kocham, ściskam za szyję. Niech będzie zdrowa i 100 lat żyje.
Dziadusiu, dziadusiu nasz drogi, przyjmij dziś od nas, wnuków, życzenia.
Niech szczęście dni opromienia go i rzuca ci pod nogi. Kochani dziadkowie, dzisiaj w dniu waszego święta. Kochani dziadkowie, dzisiaj w dniu waszego święta chcemy podziękować za wasze miłość i troskę, cenne rady i pomoc, ciepłe serce i cierpliwość, za każdą wspólną chwilę. Kochamy was.
Kochamy was.
Babcia i dziadek są tacy wspaniali i zawsze chętnie bawią z nami. My lubimy z wami spędzić czas. Babcia i dziadek są tacy wspaniali i zawsze chętnie bawią się z nami. Lubimy z wami spędzać czas. Babciu i dziadku, kochamy was.
Babcia i dziadek są tacy wspaniali, zawsze chętnie bawią się z nami. Lubimy z wami spędzać czas. Babciu i dziadku, kochamy was.
Babcia i dziadek są tacy wspaniali. Zawsze chętnie się bawią z nami. Lubimy z wami spędzać czas. Babciu, dziadku, kochamy was.
Babcia i dziadek są tacy wspaniali i zawsze chętnie bawią się z nami. Lubimy z wami spędzić czas. Babciu i dziadku, kochamy was.
Babcia i dziadek są tacy wspaniali. Zawsze chętnie bawią się z nami. Lubimy z wami spędzać czas. Babciu, dziadku, kochamy.
Was. I to jest bardzo ważne. Pamiętajcie, że miłość babci i dziadka jest bezgraniczna w stosunku do wnuków. Jest bezgraniczna. To jest coś, co się nie powtarza. I kochajcie wy swoje babcie i dziadków, bo to musi być w dwie strony, prawda? I mam nadzieję, że dzisiaj zaniesiecie babciom jakieś serduszka, jakieś laurki, tutaj jakieś karteczki, albo jakiś wierszyk powiecie, albo przyjdziecie, ukochacie babcię i dziadka i powiecie: babciu, dziadziu, kocham cię.
Moja babcia jest w Polsce i będę z nią dzisiaj rozmawiać.
No, a właśnie, jak babcie są w Polsce, to trzeba zadzwonić i rozmawiać.
Moja babcia dzisiaj przyjedzie.
Przyjedzie
Przyjedzie dzisiaj, no proszę.
Moja babcia już jest.
Ja już mówiłem od rana.
Od rana już mówił babci, składał życzenia.
Słucham?
Pani, później my pójdziemy tam na scenę i będziemy my występować.
Kocham cię też.
Tak, właśnie, kocham cię, babciu też. Bardzo ładnie. Wszystkie dzieci są przygotowane, tak, do tak ukochania babci i dziadka. Także życzę Wam miłego dnia z babcią i z dziadkiem.
A my to życzymy miłego dnia dla babci.
Dla babci.
Dla babci, proszę, dla babci. Dla babci i dziadka. Rozpieszczają nas, co jeszcze? Wesołe, jakie jeszcze? Fajne, co jeszcze? Miłe.
Zawsze robią dobre zupy.
Dobre jedzonko, co jeszcze robią? Chodzą z wami na plac zabaw, tak? A bawią się czy nie? Proszę. Bawią się z wami? Tak. A czytają książeczki? Tak. To teraz może babcia.
A mówią po polsku? Tak. Właśnie. A chcą, żeby się dzieci, ich wnuki i wnuczki uczyły języka polskiego? Tak. Bardzo chcą. Właśnie, nie tylko rodzice, ale babcie i dziadkowie też chcą, żeby ich wnukowie mówili po polsku, prawda? Bo to jest bardzo ważne, żeby ich dzieci mówiły po polsku. A teraz słuchajcie, tu ktoś powiedział, że dobre zupki robią, że bawią się.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto?
Babcie i dziadkowie, brawo!